Jesienna aura już na dobre wkradła się do naszych domów. Dni robią się coraz krótsze, liście zmieniają kolory, a pogoda zaskakuje nas na każdym kroku. Mniejszym zaskoczeniem jest kolejne 218. wydanie Flesza, na które zaprasza Was Adam Zemler. Co czeka nas w tym wydaniu? Wybory do RSS.
Bardzo fajna przygoda i możliwość zdobycia doświadczenia.
Dzień Zdrowia Psychicznego.
Uwrażliwić się na siebie, na drugiego człowieka.
Futsal kobiet. Wydziałowa Rada Samorządu Studentów to organizacja zrzeszająca młodych, ambitnych ludzi, chcących działać na rzecz społeczności akademickiej. Już niebawem odbędą się do niej wybory. Jakie plany mają pretendenci oraz jak powinien wyglądać idealny kandydat? Odpowiedź na te i inne pytania znalazła Daria Kowalewska.
Nic o nas bez nas. Jeżeli chcecie mieć samorząd legitymujący się dużym poparciem, no to nic innego, tylko zagłosować.
W najbliższym tygodniu czekają nas wybory do Wydziałowej Rady Samorządu Studentów. RSS jest miejscem, w którym studenci mogą wykazać się swoją kreatywnością oraz umiejętnościami organizacyjnymi.
Jest na pewno fajne miejsce, żeby się rozwinąć, fajne miejsce, żeby właśnie tutaj działać na wydziale i integrować cały wydział, całą społeczność WNPiD. Wielka gala, grillowanie, różne eventy wydziałowe, pierwszy dzień wiosny, w tym wszystkim bierzemy udział.
Jesteśmy też cały czas do dyspozycji dla innych studentów, odpowiadamy na maile i odpowiadamy na wiadomości, które do nas piszą. Tematyka jest bardzo różna, przede wszystkim o kontakt z wykładowcami, czy jakiekolwiek problemy, także my jesteśmy jakby takimi przedstawicielami.
Zapytaliśmy kandydatów do rady, co nowego chcieliby wnieść w mury WNPiD.
Trochę nowej, świeżej energii, a przede wszystkim działać z grupą ludzi, z którą zamierzam startować. Planujemy rozmowy, planujemy ankiety, w których to Wy będziecie mówili, czego Wam potrzeba, my będziemy realizować Wasze potrzeby.
Mam bardzo wiele pomysłów, które chciałabym zrealizować. Mogę powiedzieć, że one głównie koncentrują się na komforcie studiowania.
Chcielibyśmy skupić się na integracji studentów, bo jednak ta integracja gdzieś została zatracona.
Jakie cechy powinien posiadać odpowiedni kandydat?
Jego postulaty i chęć zmiany pewnych kwestii na wydziale.
Będę kierował się tym przede wszystkim, czy osoba, na którą zagłosuję, będzie miała realny wpływ na zmiany, które będą dokonywały się na wydziale.
Jako że jest takie moje prawo, że mogę wybrać kogoś, kto będzie miał wpływ na to, jak będą wyglądały moje studia, to wolę jakby to zrobić sam, a nie żeby ktoś zrobił to za mnie.
3 i 4 listopada studenci w systemie USOS zadecydują, kto wzmocni szeregi Rady.
Wydziałowa Rada Samorządu Studentów bez wątpienia ma znaczący wpływ na funkcjonowanie naszej społeczności. Zachęcamy więc do oddania głosów na wybranych kandydatów. Dla Flesza, Daria Kowalewska.
UAM nie unika trudnych tematów. Zorganizowany ostatnio Dzień Zdrowia Psychicznego dał szansę studentom, jak i wykładowcom, aby zgłębić problemy ludzkiej psychiki.
Przebieg wydarzenia zrelacjonowała Karolina Grzelska.
Cele naszego spotkania są niezwykle ważne. Podniesienie dobrego samopoczucia, kondycji psychicznej oraz wiedzy na temat zdrowia psychicznego.
Zdrowie psychiczne długo stanowiło temat tabu. Na szczęście świat się zmienia, a wraz z nim postrzeganie problemów związanych z psychiką. 21 października na UAM obchodzono Dzień Zdrowia Psychicznego.
Pomysł był spontaniczny, ale pomysł też narodził się z pewnych doświadczeń, które mamy wszyscy po ostatnich 2 latach, bardzo intensywnych w wydarzenia i w wyzwania.
Wydarzenie odbyło się w 4 miejscach równolegle. Na kampusie Morasko, w Studium Wychowania Fizycznego UAM, na kampusie Ogrody oraz w Kaliszu. Po oficjalnym rozpoczęciu na Wydziale Nauk Politycznych i Dziennikarstwa nastąpiła seria wykładów i warsztatów.
To wydarzenie przede wszystkim pozwala nam uwrażliwić się na siebie, na drugiego człowieka, na problemy psychiczne, z którymi się borykamy, zwiększyć naszą świadomość właśnie w tematyce zdrowia psychicznego i rozpowszechnić tą odwagę poszukania rozwiązań.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Studium Wychowania Fizycznego i Sportu UAM przypomniało, że dbałość o kondycję fizyczną może stanowić dobry fundament do poprawy samopoczucia. Nie bagatelizujmy swoich problemów. Na UAM działa poradnia zdrowia psychicznego, gdzie można zapisać się na darmową wizytę i porozmawiać ze specjalistą. Czasem za fasadą pięknego uśmiechu kryje się ból, smutek i samotność. Nie bójmy się rozmawiać o tym, co dla nas trudne i bądźmy wrażliwi na drugiego człowieka. Dla Flesza Karolina Grzelska.
W hali sportowej UAM na Zagajnikowej odbyły się kwalifikacje do Mistrzostw Europy Kobiet w futsalu. Julian Kozanecki udał się tam z naszą kamerą, by sprawdzić, jak w turnieju poradziły sobie biało-czerwone.
Między 12 a 23 października w Poznaniu odbyło się zgrupowanie reprezentacji Polski kobiet w futsalu. Polki rozegrały 3 spotkania w ramach eliminacji do Mistrzostw Europy. Turniej został w całości zorganizowany na hali sportowej przy ulicy Zagajnikowej.
Hala jest świetna, w związku z tym tutaj nic nie trzeba praktycznie przygotowywać. UAM udostępnił nam salę, w związku z tym jesteśmy szczęśliwi. Na chwilę obecną jest to najlepsze miejsce w Poznaniu, bo innego tak naprawdę nie ma, które jest w stanie pomieścić prawie 700 kibiców.
Polki w pierwszym spotkaniu ograły Chorwatki 2-0. W drugim spotkaniu czekały na nie Holenderki. W pierwszej części spotkania drużyna Wojciecha Weissa spisywała się bardzo dobrze, o czym świadczył entuzjazm kibiców czekających na drugą połowę.
Dziewczyny naprawdę dobrze weszły w mecz i to bardzo dobrze rokuje.
Myślę, że gdzieś tam będą tutaj decydować detale, może jakaś akcja indywidualna, to będzie klucz do sukcesu. Ja myślę, że osiągniemy ten upragniony awans, ale no musimy być na pewno mocno tutaj zdeterminowane i walczyć jako swoje.
Niestety naszym reprezentantkom brakło w tym meczu szczęścia i mimo dużej intensywności uległy zawodniczkom z Beneluxu 2-1. Rozczarowania nie krył selekcjoner kadry ani bramkarka biało-czerwonych Dominika Dewicka.
Holenderki zagrały bardzo mocno fizycznie i my wiedzieliśmy to przed meczem, że tak ten mecz będzie wyglądał. Nie lubimy grać takimi przeciwnikami. Mieliśmy sytuację dwie bodajże na 2-0 i mogliśmy ten mecz już zamknąć. Natomiast nie strzeliliśmy, nadzialiśmy się na kontrę, strzeliliśmy bramkę na 1-1, w końcówce na 2-1.
i mecz przegrany.
No przede wszystkim mamy niedosyt. Zagrałyśmy ogólnie dobry mecz. Wiadomo, zdarzały się błędy, ale futsal to jest gra błędów. My tych błędów popełniłyśmy dzisiaj za dużo. No i dzięki temu Holenderki wygrywają z nami 2-1. Zdajemy sobie sprawę, jak teraz nasza sytuacja wygląda, ale mamy jeszcze jedno spotkanie, także będziemy walczyły do samego końca.
Porażka z Holenderkami znacznie skomplikowała sytuację w tabeli, pozostawiając Polki tylko z matematycznymi szansami na awans w przypadku wysokiej wygranej z Ukrainą. Zawodniczka zespołu Holandii nie ukrywała radości z wygranej, podkreślając błędy naszej kadry.
They try to temporize the game, but to lay a lot of the ground and something like that. But I don't think we lost control. But it was difficult for us to keep control and keep the pace in the game because they complained a lot, they laid a lot on the ground. So to keep the pace was difficult for this game.
Spotkanie z Ukrainą rozegrane w sobotę 22 października zakończyło się remisem 1-1. Biało-czerwone musiały obejść się smakiem i zakończyć udział w turnieju na etapie eliminacji. Dla Flesza Julian Kozanecki.
Rok akademicki rozpoczął się już pełną parą. Niezależne Zrzeszenie Studentów to kolejna organizacja, której szeregi warto zasilić. Więcej o ich działalności opowie Emilia Gabler.
NZS to organizacja, która zaczęła działalność w 1980 roku na tle walk o niezależność.
Nie miał prawa, jako organizacja, która starała się o niezależność, nie miał prawa on funkcjonować w tamtych czasach, więc działał on trochę tak buntowniczo.
Z oczywistych względów z biegiem czasu zmieniła ona swoje działania. Obecnie w szeregach NZS znajduje się 80 osób. Czym zajmują się aktualnie?
NZS zapewnia mi możliwość zdobywania doświadczenia w organizacji projektów, zapewnia mi możliwość poznania wielu bardzo ciekawych, wspaniałych ludzi.
To organizacja, która zajmuje się przede wszystkim animowaniem życia studenckiego, działaniem takim też charytatywnym.
W Niezależnym Zrzeszeniu Studentów można działać na wielu płaszczyznach.
NZS UAM dzieli się na trzy działy. Dział do spraw PR, dział do spraw HR i dział do spraw projektów. Dział do spraw projektów to dział, w którym nasi członkowie i sympatycy mogą koordynować i pomagać przy organizacji różnych projektów.
Dział do spraw Human Resources, który zajmuje się przede wszystkim właśnie taką aktywizacją członków.
Ważna jest także wewnętrzna integracja pomiędzy członkami NZS.
W Niezależnym Zrzeszeniu Studentów UAM panuje też naprawdę bardzo wspaniała atmosfera. Naprawdę wszyscy sobie naprawdę pomagamy.
Współpracujemy razem i dbamy o to, żeby projekt wyszedł jak najlepiej i to jest po prostu taka wspaniała działalność grupowa.
Jak widać i słychać, w tej organizacji odnajdzie się każdy. Jeśli interesujesz się działalnością prospołeczną i chcesz poszerzyć swoje horyzonty, NZS jest idealnym miejscem dla Ciebie. Trzymamy kciuki za działalność organizacji oraz zachęcamy do wstąpienia w ich szeregi. Dla Flesza, Emilia Gabler.
Był to już ostatni materiał w tym 218. wydaniu Flesza. Dzięki, że byliście z nami, a po więcej pracy naszych dziennikarzy zapraszamy na nasze social media, w tym strony działów Flesz Kultura, Flesz Sport oraz Flesz Polityka. Do zobaczenia!